Seminaria uprawowe już niebawem. Niestety nie spotkamy się tak jak dotychczas przez ostatnie dziesięć lat regularnie w wielu miejscach, w różnych częściach kraju, bo wszyscy musimy funkcjonować w reżimie pandemicznym. Ale nawet jeżeli nie przyjedziemy do Was, to nie znaczy, że nie będziemy mieli Wam coś super ciekawego do zaoferowania. Nasze jedenaste już seminaria uprawowe po raz pierwszy w wersji online i miejmy nadzieję, że po raz ostatni w wersji online, ale nie ostatni w ogóle, odbędą się jedenastego i dwunastego stycznia. W dwa dni chcemy Wam powiedzieć sporo ciekawych, aktualnych rzeczy na temat w pierwszym dniu nawożenia, w drugim dniu na temat ochrony. Mam nadzieję, że ten dwudniowy program będzie na tyle interesujący, że już dziś zaplanujecie sobie ten czas, by spędzić te dwa dni z nami. Zaprosiliśmy znamienitych ekspertów. Tradycyjnie prelegentem będzie pan profesor Hansgeorg Schoneberger, który dzieli się swoją wiedzą z Wami od wielu, wielu lat właśnie na seminariach uprawowych, a także na łamach naszego miesięcznika. Oprócz tego zaprosiliśmy panią profesor Zuzannę Sawińską i pana profesora Witolda Grzebisza. Pierwszy dzień będzie dotyczył kwestii nawozowych oraz prowadzenia łanu. Zapraszam po szczegółowy program na naszą stronę internetową. Z kolei w drugim dniu zajmiemy się sprawami związanymi z ochroną roślin, z wymaganiami, które nas czekają w obliczu obostrzeń, jakie nas czekają, a także oczywiście w związku ze zmieniającą się pogodą i zmianami klimatycznymi oraz wydłużającym się okresem wegetacji, zwłaszcza w okresie jesieni. I proszę Państwa, mam nadzieję, że ten bardzo szeroki program podzielony na dwa dni, tak żebyście mogli być Państwo z nami w jednym i w drugim dniu, obojętnie gdzie będziecie w Polsce, bez ruszania się z domu, wygodnie przed swoimi telewizorami, wygodnie przed swoimi komputerami, bo myślę, że przed komórką będzie ciężko odebrać te wszystkie informacje, które mamy Wam do zaoferowania i że będziecie jedenastego i dwunastego stycznia z nami oraz z partnerami tego spotkania, a partnerem głównym jest firma L G, czyli Limagrain, oraz partnerem jest firma B A S F. Proszę Państwa, jedenastego i dwunastego stycznia to są te dni, kiedy nie może Was zabraknąć z nami. My będziemy dla Was w tym dniu, dla Was przygotowujemy super program, super informacje. Zachęcam, byście się Państwo zalogowali. Niestety nie przyjedziemy do Was, do Opola, do Lublina, do Ostródy, czy do Bydgoszczy, czy do Torunia, jak to bywało kiedyś, ale zagościmy w Waszych domach, jeżeli nam tylko pozwolicie z Wami być. A zatem zarejestrujcie się i mam nadzieję do zobaczenia na naszych seminariach uprawowych. Do zobaczenia.